Ukraina może zrezygnować z NATO w zamian za gwarancje bezpieczeństwa, choć porozumienie pokojowe nie zadowoli wszystkich. Natomiast Ukraina ostatecznie odmówiła oddania Donbasu. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski złożył takie oświadczenie podczas dzisiejszych negocjacji z Amerykanami. W tym samym czasie na Kremlu już krzyczą, że nie zaakceptują zmian w planie pokojowym Donalda Trumpa i nie akceptują koreańskiego scenariusza na Ukrainie. W Berlinie trwają dziś rozmowy ukraińsko-amerykańskie o pokojowym rozwiązaniu sytuacji na Ukrainie. I oto Europę reprezentuje kanclerz Niemiec Fryderyk Merz, który dzień wcześniej publicznie oskarżył Rosję o prowadzenie wojny hybrydowej przeciwko Europie. I również otwarcie stwierdził, że Donald Trump nie jest już partnerem ani sojusznikiem Unii Europejskiej. I to w końcu należy przyznać. I Fryderyk Merz ma asa w rękawie, ponieważ dzień wcześniej Unia Europejska się przyznała. Fryderyk skrytykował bezterminowe zamrożenie rosyjskich aktywów w Europie, co od razu odebrało atut Donaldowi Trumpowi, ponieważ to oznacza, że Stany Zjednoczone Ameryki nie będą mogły wzbogacić się na tych pieniądzach i nie będą mogły oddać ich Putinowi. To był strategiczny ruch Unii Europejskiej, o czym opowiemy w tym odcinku. Jednocześnie właśnie teraz Wołodymyr Zełenski stara się konstruktywnie podejść do propozycji Stany Zjednoczone Ameryki, aby z jednej strony nie zrazić Donalda, a jednocześnie nie stracić zaufania na Ukrainie. Zełenski przy pomocy swoich europejskich sojuszników starannie przygotował odpowiedź na plan pokojowy prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa, który w istocie sprowadza się do jednego zdania. Tak, ale dalej jest wielokropek. Dlatego podsumujmy wstępnie negocjacje pokojowe dotyczące Ukrainy, które obecnie odbywają się w Berlinie między stroną amerykańską a ukraińską. Nazywam się Aleksiej Pieczyj. Porozmawiajmy o tym, ale najpierw proszę, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, komentarz i koniecznie dołączcie do mojego Telegrama Pieczyj News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, gdy tylko się pojawiają. A więc w Niemczech w niedzielę czternastego grudnia rozpoczęło się spotkanie prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego ze specjalnym wysłannikiem prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Stevenem Witkoffem oraz zięciem Donalda Trumpa, Jaredem Kushnerem. To spotkanie było planowane na trzynastego grudnia i w szerszym gronie z udziałem Fryderyka Merza, Emmanuela Macrona i Keira Starmera, ale ostatecznie ograniczyło się do delegacji ukraińskiej i amerykańskiej. Jednak mimo wszystko w rozmowach uczestniczyli także Niemcy, którzy reprezentują Unię Europejską. Ale na tym etapie radzę Wam zwrócić uwagę na te zdjęcia. Widać na nich, że spotkanie jest jednak trójstronne. Ukraina, Niemcy, Stany Zjednoczone Ameryki i co bardzo wymowne, na wszystkich zdjęciach Fryderyk Merz jest obok Wołodymyra Zełenskiego i nie odstępuje go na krok, a przy stole negocjacyjnym siedzi po jego lewej stronie. I wiecie, to bardzo różni się od trzydniowych negocjacji w Miami w zeszłym tygodniu.
gdzie ukraińska delegacja była sam na sam z Witkoffem i Kushnerem. Dziś Ukraina ma takie niezawodne wsparcie w postaci najsilniejszego lidera Europy, czyli kanclerza Niemiec Fryderyka Merza. Później Fryderyk Merz opuścił salę negocjacyjną, zostawiając przy stole doradcę do spraw bezpieczeństwa narodowego, Günthera Sautera. On rzekomo tylko moderuje te negocjacje, ale w rzeczywistości będzie całkowicie zorientowany w tym, co się dzieje. Europa w ten sposób zabezpiecza swoje interesy, by były uwzględniane. I tutaj rola Niemców w tych negocjacjach, powiedziałbym, jest kluczowa. I o Fryderyku Merku jeszcze dziś porozmawiamy, ponieważ to właśnie on mocno popsuł nastrój Stevenowi Witkofowi i Jaredowi Kushnerowi, a także samemu Donaldowi Trumpowi. W sobotę Zełenski w wieczornym przemówieniu zapowiedział spotkanie z wysłannikami prezydenta Trumpa oraz partnerami z Europy w sprawie podstaw pokoju, politycznego porozumienia w celu zakończenia wojny. Wcześniej prezydent opowiedział o kierunkach działań, w ramach których toczą się negocjacje dotyczące zakończenia wojny. Według niego negocjatorzy podzielili się na trzy grupy: gwarancje bezpieczeństwa, odbudowa Ukrainy oraz kontakty doradców do spraw bezpieczeństwa narodowego. A także Zełenski opowiedział, że w Niemczech działa platforma, na której właśnie uzgadniane są szczegóły gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. W tym przypadku negocjacji na jej czele stoi szef Sztabu Generalnego Ukrainy Andrij Hnatow, a także wchodzą do niej przedstawiciele armii, wywiadu i służb bezpieczeństwa. Wołodymyr Zełenski odniósł się do słów Donalda Trumpa, że tylko prezydentowi Ukrainy nie odpowiada amerykański plan pokojowy. Zełenski zaznaczył, że plan pokojowy nie będzie taki, który wszystkim się spodoba. Dalej prezydent podkreślił, że plan musi być skuteczny, sprawiedliwy i zapewnić, by Rosja po podpisaniu nie zaatakowała ponownie Ukrainy. I oto, według informacji New York Times, Ukraina przekazała Stanom Zjednoczonym własną wersję planu pokojowego, która zawiera dwadzieścia punktów, jednak Stany już nalegają na wprowadzenie zmian do tej wersji planu. I właśnie Zełenski bezpośrednio odpowiedział na te propozycje Amerykanów, by znów coś poprawiać. Zełenski oświadczył, że podczas negocjacji Stany Zjednoczone proponują kompromis w kwestii terytorialnej. Ukraina wycofuje wojska z Donbasu, a Rosja nie posuwa się dalej na tych terenach. Przypomnę, że Rosjanie już mówią: wprowadzimy tam Rosgwardię. Według Zełenskiego Kijów uważa za sprawiedliwą zasadę: stoimy tam, gdzie stoimy i utrwalamy linię frontu tam, gdzie ona przebiega. Dziś Zełenski podkreślił, że nie uważa amerykańskiej propozycji za sprawiedliwą.
I tutaj Zełenski to podkreślił. Zełenski zaznaczył, że nadal nie wiadomo, kto według amerykańskiego planu będzie zarządzał strefą buforową po wycofaniu sił zbrojnych Ukrainy. Również nie jest jasne, dlaczego Rosjanie nie wycofują się na taką samą odległość w głąb okupowanych terytoriów. Według Zełenskiego stanowisko Ukrainy, stoimy tam, gdzie stoimy, nie podoba się Rosjanom, a Rosjanie grożą okupacją całego Donbasu. Według prezydenta Zełenskiego często wyolbrzymiają swoje osiągnięcia. No i dziś już na Kremlu zaczęli wrzeszczeć, że nie podoba im się ten plan. Pomocnik Putina do spraw międzynarodowych Jurij Uszakow oświadczył, że podczas negocjacji nie omawiano wariantu koreańskiego scenariusza dla Ukrainy. Cytuję: nie omawialiśmy tego ani razu, rozważaliśmy różne warianty długoterminowego uregulowania, a Amerykanie znają nasze podejście. Dokładne przeniesienie koreańskiego scenariusza ani razu nie było omawiane, moim zdaniem ani razu, nawet o tym nie słyszałem. Pomocnik Putina stwierdził, że Moskwa nie widziała jeszcze poprawek Kijowa i Europy do planu pokojowego, lecz uznał, że ich wkład raczej nie będzie konstruktywny. To postawa. Nie widzieliśmy, ale już potępiamy i nie zaakceptujemy. Tak zachowują się Rosjanie. I według słów Uszakowa, Kreml będzie miał stanowcze zastrzeżenia, jeśli do planu zostaną wprowadzone jakiekolwiek zmiany, zwłaszcza w kwestii terytoriów. Krótko mówiąc, nieumyci znów mieszają wody. Teraz przechodzimy do najciekawszego. W kwestii NATO Ukraina jest jednak gotowa pójść na ustępstwa. Wołodymyr Zełenski oświadczył, że Ukraina jest gotowa zrezygnować z członkostwa w NATO w zamian za gwarancję bezpieczeństwa ze strony sojuszników. To będzie kluczowy kompromis ze strony Kijowa podczas pokojowych negocjacji. Cytat. Ukraina od początku chciała przystąpić do NATO, widząc w tym realne gwarancje bezpieczeństwa. Część partnerów z Stany Zjednoczone Ameryki i Europy tego nie rozumiała, ale mimo to wspierali ten cel. W ten sposób dzisiaj dwustronne gwarancje bezpieczeństwa między Ukrainą a Stany Zjednoczone Ameryki, czyli gwarancje od Stany Zjednoczone Ameryki, podobne do artykułu pięć NATO dla nas oraz gwarancje bezpieczeństwa od europejskich partnerów, a także innych krajów, takich jak Kanada i Japonia, to możliwość zapobieżenia kolejnemu rosyjskiemu najazdowi. Zełenski podkreślił, że gwarancje bezpieczeństwa muszą być prawnie wiążące. Jak rozumiecie, taka zmiana retoryki Kijowa jest istotna, ponieważ przystąpienie Ukrainy do NATO jest zapisane w Konstytucji Ukrainy, a jednym z celów wojskowych Kreml ogłaszał zapobieżenie przystąpieniu Ukrainy do sojuszu. Putin chce pisemnego zobowiązania od głównych państw zachodnich, że NATO nie będzie rozszerzane na wschód. I właśnie tę kwestię przedstawiamy jako kompromis na negocjacjach z Amerykanami. Nie chodzi już o terytorium, ale właśnie o kwestię NATO. Mówią, nie wstępujemy do NATO, ale chcemy takie same gwarancje bezpieczeństwa jak członkowie sojuszu. W kwestii negocjacji Zełenski zajął interesujące stanowisko.
Wiecie, Zełenski dzisiaj jakby mówi Donaldowi Trumpowi, Ukraina zgadza się na twój plan pokojowy. Ale zawsze jest kilka nie ale. No na przykład Zełenski jest gotów przeprowadzić wybory, ale do tego potrzebne jest zawieszenie broni. Zełenski twierdzi, że zaporoska elektrownia atomowa może być okupowana, ale kontrolę powinna mieć Ukraina i Stany Zjednoczone Ameryki. Zełenski przyznaje, że liczebność ukraińskich sił zbrojnych może być ograniczona, ale tylko do obecnego poziomu. Zełenski mówi, że do NATO może nie wstąpimy, ale niech wtedy sojusznicy zapewnią równoważne gwarancje bezpieczeństwa i tak dalej. Ale trzeba przyznać, że pozycję Zełenskiego bardzo wzmocnili Europejczycy i tutaj, moim subiektywnym zdaniem, ogromny szacunek dla Fryderyka Merza. Po pierwsze, dzień wcześniej Unia Europejska uzgodniła bezterminowe zamrożenie rosyjskich aktywów. Wcześniej zamrożenie rosyjskich finansów musiało być przedłużane co pół roku i istniało ryzyko, że Węgry i Słowacja zawetują tę decyzję. Wartość zamrożonych w Europie rosyjskich aktywów wynosi dwieście dziesięć miliardów euro, czyli dwieście czterdzieści sześć miliardów dolarów. Ich bezterminowe zamrożenie ma na celu przekonanie Belgii, która obawia się reakcji Moskwy, do poparcia planu Unii Europejskiej dotyczącego wykorzystania tych środków na udzielenie Ukrainie kredytu w wysokości do stu sześćdziesięciu pięciu miliardów euro na pokrycie wydatków wojskowych i cywilnych w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa tysiące dwudziestym siódmym. Według zamysłu inicjatorów Ukraina będzie musiała spłacić ten kredyt dopiero wtedy, podkreślam, dopiero wtedy, gdy Rosja wypłaci Ukrainie odszkodowanie za wszystkie szkody wyrządzone inwazją, czyli gdy wypłaci wszystkie reparacje. To oznacza, że kredyt staje się dotacją wypłacającą zaliczkowo przyszłe płatności reparacyjne Rosji. Ale co najważniejsze, to teraz nie pozwoli Stanom Zjednoczonym Ameryki ani Rosji sięgnąć po te pieniądze. I teraz ciekawe będzie zobaczyć, z jakim zapałem Witkoff i Kushner będą realizować stanowiska Kremla, bo pieniądze już są zamrożone, nie dosięgniesz ich. Bardziej szczegółowo na ten temat porozmawiamy już w następnym odcinku, a w tym na końcu tego odcinka dodam jeszcze kilka słów o Friedrichu Merzu. Po pierwsze, kanclerz Niemiec słusznie uważa, że rosyjski dyktator Władimir Putin w swojej agresywnej polityce zagranicznej nie zatrzyma się na Ukrainie i ruszy wojną przeciwko Europie. A po drugie, Friedrich Merz w końcu otwarcie stwierdził, że Stany Zjednoczone teraz bardzo trudno nazwać sojusznikiem, a więc i negocjacje z nimi należy prowadzić odpowiednio. Friedrich Merz stwierdził, że zasada Pax America to już przeszłość. Nie można już wierzyć, że Ameryka obroni Europę. Po drugie, cytat. Polityka celna Stanów Zjednoczonych, którą chcielibyśmy inną. Ale polityka to nie koncert życzeń. Rząd amerykański to robi.
I nie myślcie, że to tylko tymczasowe zjawisko. Trump nie pojawił się nagle i ta polityka nie zniknie wśród Amerykanów od razu. Z następcą Trumpa może być jeszcze trudniej. Dlatego przygotowujemy się na to, że obserwujemy fundamentalne zmiany w stosunkach transatlantyckich. Koniec cytatu. Tutaj postawię wielokropek. Przyjaciele, napiszcie koniecznie w komentarzach pod tym odcinkiem swoje opinie i wnioski. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, przyjaciele. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, ta informacja była dla Was przydatna, uważacie moją pracę za potrzebną, możecie zostawić dowolny datek lub wykupić płatną subskrypcję tego kanału na YouTube. Ogólnie możecie wesprzeć kanał finansowo, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Tam jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksiej Pichi. Wybierzcie dowolną, wygodną dla Was formę. Będę wdzięczny za każde Wasze wsparcie. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się.